Siemaneczko, testujemy karnet plus zadymiarski, aktywowano tryb plusa, musimy zrobić sobie, mam dopiero, który poziom? 19, a tam do 50 bardzo daleko, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Sprawdźmy misję, wygraj 3 bitwy Bull, Kruk lub Poco. Wygraj 3 bitwy z Zadyma lub starcie solo, okej, Zadyma, starcie solo. Natomiast dzisiaj zagram pierwszy raz Krukiem w takim razie. Tak. Ulepszymy go trochę. Dobra. Będzie troszkę bardziej ulepszony. Wybierzmy sobie gro, starcie solo i jedziemy. Trzymajcie kciuki. No nie, to będzie mój pierwszy raz. Pierwszy raz z kruczkiem. Ciekawe. Zastanawiające, jak mi pójdzie. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Gramy pierwszy raz kruczkiem. No tak, nie ma za dużo obrażeń ten kruczek. Jakby nie było. Chyba że go dostaniemy w swoje... O Jezus! Nie, trzeba się wyhealować. Ty, ale zasięg ma dość duży. Dobra, trzeba się wyleczyć, słuchajcie, bo to nie ma to tamto. O kurka! Jezu, ja mam 20 punktów życia. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale trzeba się uleczyć, słuchajcie. Bo będzie przerąbane. Ty, a gdzie są wszyscy? Dobra, możemy poczekać, te skrzyneczki się tu pobiją. No gdzie oni są? No i gdzie jest ta nasz przeciwnik, ty? No halo, nie uciekaj, ziomek. No co za koleś, dobra, no to zginie. GG, man. No proste było, no ale musimy zrobić misję. No i dobrze, gierka numer 2. Misję nam da.
Dobra, musimy tu uważać. O kurka, no nie wierzę, naprawdę zginąłem tak szybko. Ale to było mega słabe. To było słabe. Dobra, robimy to. O kurka, tu trzeba będę musiał uważać i to tak bardzo. Dobra, padł, na szczęście. Jeden mamy, pucharek, powerboxa jednego tylko. Musimy być blisko skrzynki, żeby zadawać jakieś mocarne obrażenia, nie? Niech tak będzie. Ty, już wielkie starcie? Co jest? O kurka, ty. Gitarka, no i załatwione. Czyli jeszcze jeden meczyk muszę wygrać. I będzie gitara, nie? I oczywiście musimy tak zrobić. Dobra, chyba go obijemy na tyle, że padnie. O kurka. Dobra, narka, ziomek. GG. Okej, tu nikogo nie ma na szczęście.
Co jest? Halo? Już wygrałem? Co się tam podziało? Nie wiem, co się podziało, ale wygraliśmy. Nie wiem, co tu się podziało, słuchajcie. Okej, misję 800 tylko? To malutko. No ale zrobiliśmy dniówki, nie? Więc to trzeba przyznać, że było całkiem nieźle. Mamy tutaj 200 monet dodatkowe. No niech będzie. Trochę mam tutaj, muszę nakupować rzeczy. Trochę gemów jest, nie? Trochę tego dostaliśmy, jakby nie było. Także słuchajcie. Teraz myślę, że możemy sobie zrobić coś fajnego. Mianowicie zagrajmy sobie w te tutaj starcie z tercetem. I oczywiście zagramy. Gramy sobie, słuchajcie. Trochę tych krabów dostaniemy dzięki temu, nie? O kurde, tutaj już. Dobra, dostaliśmy trochę. Zbieraj te cuby. Ziomek. Gdzie jest nasz kumpel? Dobra, no okej, jest. O kurde, tu jest jeszcze ten. Dwie drużyny zostały, o Jezu. No i gitara, wygrana, to było szybkie. Było bardzo szybkie, słuchajcie. 100 monet krabich dostaliśmy. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz. Okej. Okej, damy radę tu. Dobra.
Okej, no jest dobrze na razie. To obaj członkowie drużyny pokonani. Mam nadzieję, że oni wrócą. Czy nie wrócą? Wrócą. Dobra. Okej, nie jest źle. No dobra, wygrana, pięknie. Jak widzicie. Idziemy jak burza. No i dobra, sprawdźmy. Rzadki opening. Plus 23. Nie było tak źle, prawda? Do zobaczenia.